I teraz czeka nas bój o urząd prezydenta. I w tą stronę ja bym chciał skierować, powiedzmy, dyskusję naszą, żebyśmy się zastanowili i pan prezes, żeby nam trochę uchylił rąbka tajemnicy, jaką taktykę zastosujemy w wyborach, jaką Konfederacja będzie miała taktykę.
Nie ma żadnej taktyki, jest po prostu walka wręcz, bo powiedzmy sobie jasno, no, każdy kandydat Konfederacji jest lepszy od tych wszystkich tam pani jakiejś tam Kidawy Błońskiej czy innych takich. A tutaj kolega Bosak oczywiście bije ich na głowę, tutaj wszystkich, tylko niestety nie dadzą mu właśnie dlatego dojść do głosu. No dlatego będą go zagłuszali. No co robimy, możemy robić, to pokazywać się tam, gdzie można. Pokazać się w internecie, na przykład kolega Bosak, podobnie jak ja, prawda, zajmuje stanowisko, że po cholerę prezydent zwołuje Sejm na 1 lipca, po co, prawda, robimy hucpę, prawda, po co straszymy ludzi. No i to trzeba nagłaśniać. Tylko oni to ci zagłuszą, wyśmieją. Powiedzą, jak to? Bo nie chcecie, żeby się troszczyć o ludzi, to ludzie mają umierać, jak na mnie napadli, prawda? Że ja tutaj chcę, żeby ludzie umierali. Powiedziałem, nie, że nie chcę, żeby ludzie umierali, tylko powiedziałem, że koronawirus powoduje selekcję naturalną, taka jest prawda. Prawda obiektywna, nic na to nie można poradzić. No, to jaki był na mnie wrzask. Taki wrzask. Tylko ktoś powie coś niezgodnego z poprawnością polityczną, no to od razu z huzia na juzia. I każdy z nas, czy to będzie Bosak, ja, czy Braun, czy ktokolwiek, każdy z nas się spotyka z tego typu ujadaniem i musimy to przezwyciężać. Wszyscy razem, cała Konfederacja idzie tutaj, żeby przebić ten mur, bo tam my się możemy różnić w połowie programu, ale różnice między nami są niczym w porównaniu z tym, co dzieli nas od tej całej bandy właścicieli niewolników. I będziemy się robili co można. Trzeba popierać kolegę Bosaka, bo co, mamy pozwolić, żeby wygrał jakiś Duda czy ktoś taki? No przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Ja się w ogóle nawet dziwię, że pan się o to pyta. No myślałem, że wszyscy przyszli po to, <laughs> że chcą głosować na kandydata Konfederacji. No innego nie mamy, nie mamy, sobie bardzo dobrze daje rację, daje radę. Ja na przykład uważam, że ja nie ukrywam, że uważałem, że lepszym kandydatem, w sensie, że będzie więcej głosów, jest Braun niż Bosak. Natomiast prezydentem niewątpliwie lepszy byłby pan Bosak. Ale to nie jest ważne w demokracji, kto jest prezydentem. Ważne jest, kto lepiej wrzeszczy. <laughs> Więc lepiej wrzeszczałby kolega Braun, moim zdaniem. Kolega Bosak jest spokojny, miły, sympatyczny, a on jest bojowy i w demokracji wygrałby więcej głosów, to byłby kolega Braun. No ale większość naszej partii, naszej Konfederacji wybrała.
Elektorskie wybory. To się kłaniają elektorskie wybory.
Co? Bo takie wybory, tak, wybory elektorskie, a wiadomo, że demokracja, takie są różne skutki. Proszę bardzo.
Mam takie pytanie do pana. Czy jakby Konfederacja dostała się na przykład do władzy, to <laughs> przepraszam, zalegalizowana zostałaby marihuana na przykład?
Zupełnie, zupełnie pan niewłaściwie stawia sprawę. Ja nie chcę mówić za całą Konfederację. Ja mówię za swoją partię. My się nie zgadzamy na legalizację. Jeżeli pan by chciał, żeby rząd panu zalegalizował marihuanę, to to oznacza, że rząd ma prawo pozwolić panu palić marihuanę albo zakazać. My nie uznajemy prawa rządu, że ma prawo zakazać. Pan ma prawo jeść, pić i palić, jeśli panu podoba. Ma pan prawo zejść z tego świata, jeżeli panu się podoba, bo chcącemu nie dzieje się krzywda. Prawda? Z tym, że moim zdaniem większy problem jest w Polsce to nie marihuana, tylko to, że nie można kupić leków na receptę. Przecież połowa kolejek do lekarzy jest po to, że ludzie stoją, żeby dostać receptę, prawda, bo nie mogą kupić po prostu bez recepty lekarstwa, prawda? To jest znacznie ważniejszy problem niż marihuana, mówiąc szczerze. Ale zasada jest podstawowa. Rząd nie ma prawa legalizować albo delegalizować. Po prostu każdy ma prawo jeść, pić i spać, co mu się żywnie podoba. I to rodzina jest od tego, żeby dziecku zakazać, a nie ten. Ja miałem taki przykładek. Byłem, to było w Nowym Dworze Gdańskim, spotkanie było na wolnym powietrzu i podszedł do mnie taki ćpunek, taki, ja miałem 16 lat może, miał takiej drobnej postury, był chłopaczek. I mówi do mnie: panie, to jakbyście byli u władzy, to można by palić marychę? Ja mówię: tak, tylko my byśmy pana nie leczyli potem za darmo. A to ja nie będę palił, oświadczył facet. <laughs> I to jest racjonalne podejście do rzeczy. Proszę bardzo.
Dzień dobry. Mam takie pytanie odnośnie wyborów prezydenckich w USA. Jeśli ze strony demokratów zostanie wystawiony Bernie Sanders, to czy ma jakieś szanse z Donaldem Trumpem? A jeśli ma, to jakie będą skutki dla USA, jak wygra?
Proszę Państwa, gdyby ktoś mi powiedział jeszcze nawet 20 lat temu, że nie mówię 50, że w USA ktoś taki jak pan Bernard Sanders, towarzysz Bernard Sanders, będzie mógł się ubiegać o fotel prezydenta USA, to ja bym uznał, że zwariował. To jest normalna żydokomuna rodem z Galicji. Ona pochodzi z Galicji. To jest taki Trocki. Normalny Trocki, który chce wszystko porówno, wszystkim dać, bogatym zabrać, dać biednym, no normalny Trocki. To jest nieprawdopodobne. I on dostaje głosy. I on nawet ma szansę. Ja jestem przekonany, że gdyby on zamiast pani Clintonowej stanął tamtych wyborach, to by wygrał. Teraz to nie wiem, bo teraz Trump sobie różnymi sztuczkami zapewnił tam dużą popularność, a im bardziej go atakują, tym większa popularność, tak samo jak w Polsce zresztą. Jak atakują, to dobrze. Więc teraz to nie wiem, czy wygra, ale gdyby wygrał, to byłaby jakaś tragedia. To w ogóle jest rzecz niewyobrażalna, żeby w Chinach rządzi tak jak się mogę kapitalizm, a w Ameryce wygrał komunista.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Na wstępie powiem, iż uważam pana za wspaniałego oratora, mówcę, polityka. Jest pan dla mnie swego rodzaju autorytetem. I w sprawie tego, co powiedział pan o koronawirusie, zgadzam się z panem w praktycznie 100%. Chciałam tylko wspomnieć o tym, iż faktycznie ludzie zapominają, że choroby mają znaczenie biologiczne, kontrolują populację i słabsze jednostki, tak jak Darwin powiedział, muszą odpadać ze względu na to, że gdzieś te słabe ogniwa po prostu muszą odchodzić, tak, wzmacnianie puli genetycznej. I stąd moje pytanie, czy gdyby Konfederacja doszła do władzy, jak wyglądałaby właśnie potencjalna walka z wirusami i kwestia epidemiologiczna?
Byłaby bardzo efektywna, tak jak była w USA była prywatna medycyna, to wszyscy z Europy jeździli się leczyć do USA. I taką właśnie medycynę chcemy wprowadzić. Nie państwo ma walczyć z koronawirusem, tylko ludzie mają walczyć z chorobą po prostu prywatnie. My wychodzimy z zasady, że jeżeli choruje człowiek na grypę, to jest jego problem. Jak milion ludzi choruje na grypę, to milion ludzi ma problemy, a nie państwo ma problem, prawda? I ludzie sobie radzą ze swoimi problemami bardzo dobrze. Dobrze i żeby powiedzieć jasno, to, że choroby powodują eliminację grupy słabszych, to nie znaczy, że należy te choroby wprowadzać. To jest zupełnie co innego. Każdy człowiek ma prawo się leczyć, powinien się leczyć, prawda? A że swoją drogą ta zasada selekcji naturalnej działa, to działa. Byłem zdumiony, bo w telewizji reżimowej telewizji, redaktor mnie ze zdumieniem, że ja jeszcze wierzę w teorię Darwina, która już jest przestarzała, ja w ogóle zdębiałem, bo jeszcze nie myślałem, że coś takiego mnie spotka w Polsce. I to nie Kościół mnie atakuje, tylko ci postępacy. To nie Kościół, tylko postępacy mnie atakują za stosowanie teorii Darwina. To było szokujące dla mnie. To było szokujące. Nawiasem mówiąc, już pani o tym mówi, to głównym źródłem selekcji naturalnej są nie tyle choroby, ile to, że kobiety sobie wybierają właściwych mężczyzn na męża.
Na co ma wpływ, bo robią kognitywistyczne, przykładowo symetria?
Tak? Kobiety są najważniejszym elementem. Jeżeli na przykład czytałem takie badania robione przez jakichś idiotów w Ameryce, że małżeństwo sprzyja mężczyznom, bo mężczyźni żonaci żyją dłużej. Jest to oczywisty nonsens. Mężczyźni żonaci żyją dłużej, dlaczego? Bo kobiety wybierają sobie na mężów zdrowych facetów, a nie chcą wychodzić za mąż za słabeuszy i chorowitych, <laughs> prawda? I dlatego oni żyją krócej. No to jest oczywiste, tylko tym uczonym to do głowy nie przyszło. Kobiety są najważniejszym elementem życia, bo to kobiety wybierają sobie i dlatego najgorsze jest to, że ci ludzie demoralizują nam kobiety tymi feministycznymi teoriami. Kobiety również rządzą gospodarką tak naprawdę. Bo w gospodarce prawdziwej, tak jak było przed czasami komunistycznymi, rządziły konsument, czyli ta kobieta. Ta kobieta, która chodzi od sklepu do sklepu i chce kupić towar o parę groszy taniej, to ona wymusza na producentach, żeby robili tanie towary. Ta kobieta rządzi.
Wolny rynek oznacza rządy kobiet, które chodzą po sklepach i kupują dobre i tanie towary dla swoich rodzin. Także proszę nie mówić, że my mamy coś przeciwko kobietom. Wszystko taniej o 30%, to jest to samo, jakby jej mąż zarobił 30% więcej, nie? No dokładnie to samo.
Pytam, tutaj pan mówił, że półdemokracja jest takim złym ustrojem. Stąd moje pytanie, czy chciałby pan zmienić ustrój w Polsce na komunizm, czy na wprowadzenie nowego ustroju, rób ta co chce ta. I drugie pytanie, czy w Polsce jest smog, czy go nie ma?
Więc co do komunizmu, to była to tak zwana demokracja ludowa, czyli demokracja demokratyczna, czyli najgorszy rodzaj demokracji. A w praktyce to ten lud miał trochę mniej do powiedzenia niż teraz i ten socjalizm za komuny był mniejszy niż teraz de facto. Nie wiem, czy pan wie, że w Związku Sowieckim nie było nawet przymusu ubezpieczeń samochodów prywatnych. Co prawda było mało prywatnych samochodów, to jest inna bajka zawsze. Także ja jestem oczywiście za monarchią absolutną oświeconą, bo ta instytucja rządziła przez 99% lat historii ludzkości. Gdyby współdemokracja była dobra, to Ateny by wygrały z Macedonią, a nie odwrotnie. Rzeczpospolita Polska pokonałaby Rosję, Prusy i Austrię, a nie odwrotnie. Także to jest dowód, że współdemokracja ona może rządzić tylko wtedy, jak nie ma żadnych problemów. To jest tak, jak płyniecie Państwo na statku, piękne, spokojne morze, żadnych raf na horyzoncie, ładownie pełne, spiżarnia pełna i kasa okrętowa też pełna. Wypada za burtę kapitan, bo się upił. No i można wybierać nowego kapitana. No to mogą głosować wszyscy, nawet pasażerki mogą głosować, wybiorą najprzystojniejszego, prawda? Nie ma znaczenia. Niech no tylko będzie burza, rafy na horyzoncie i inne problemy, natychmiast koniec demokracji. Pasażerki chowają się za plecy facetów, mówią, panowie, zróbcie coś. Mężczyźni wybierają pierwszego oficera, żeby rządził, prawda? I koniec wszelkiej demokracji. Bo jest problem. Tylko dlatego mamy teraz demokrację, że mamy żadnych problemów i sobie wymyślamy jakieś koronawirusy, prawda, i tak dalej. Sobie wymyślamy, bo nie ma żadnych poważnych problemów, to sobie wymyślamy. No. I to jest pewien problem. Cierpimy na brak problemów. Tak samo smogiem. Smog, chcę Państwu powiedzieć o rzecz podstawową o smogu, bo to mówiłem, są oszustwa. Wiecie, po co jest ta walka ze smogiem? Jest to bardzo poważna sprawa. Istnieje w Polsce około 20 paru procent ludzi, którzy są na ogół biedni. Palą szyszkami, chrustem, palą śmieciami, czasami jeszcze gorszymi świństwami.
I nie płacą od tego podatków. Więc trzeba ich dać im za darmo, żeby od tej pory ogrzewali prądem, gdzie jest akcyza, gazem, gdzie jest akcyza, albo olejem, gdzie jest akcyza. I o to tylko chodzi. Żeby ci biedni ludzie zaczęli właśnie płacić podatki. Żadnego smogu oczywiście nie ma. Ja, proszę Państwa, lat temu 30 były samochody w ogóle nie były bezołowiowe, tylko normalne i też żadnego smogu nie było. 30 lat temu piece były prawie wyłącznie kaflowe, czy 40, nie było żadnego smogu. Jak teraz tych pieców jest tam 1/10, to też smogu żadnego nie ma. Ludźmi, którzy się najbardziej skarżą na smog, są mieszkańcy Krakowa. Najgłośniej wrzeszczą. Otóż badania wykazały, że mieszkańcy Krakowa żyją najdłużej w Polsce. A więc albo jest to nieprawda, albo też smog jest korzystny. Państwo się śmiejecie? Momencik. Paracelsus tłumaczył, że wszystko jest trucizną i wszystko jest lekarstwem. Zależy od dawki. Małe dawki na arszeniku leczą. Być może smog rozcieńczony odpowiednio jest korzystny dla organizmu. Skąd my wiemy? Skoro mieszkańcy Krakowa żyją dłużej niż reszta Polski. A mówią, że mają potworny smog. Nawet u mnie w Otwocku się pojawił. A wiecie, dlaczego się u mnie pojawił smog w Otwocku? Bo państwo polskie daje pieniądze na walkę ze smogiem. No to oczywiście, że jest u nas smog. To jest uzdrowisko, rzecz jasna, prawda? Ale przecież jak państwo daje pieniądze, to byśmy od razu wykryli ten smog, prawda? Siedzi ten smog w piwnicach gdzieś tam sobie zalega, prawda? Myśmy go wykryli i będziemy z nim walczyć. No jak są pieniądze na walkę, no to będziemy walczyli. Jak żeby inaczej. Daj, przestańcie się dawać nabierać na tego typu numery. To, ale ludzie naiwni to powtarzają, prawda? Zresztą większość ludzi już nie ma pieców kaflowych. Więc większość może tamtych zmusić, żeby też płacili akcyzę. Proszę bardzo.
Co sądzi pan o nierówności mężczyzn i kobiet w obliczu spraw karalnych? Mówię o tym, że kobiety mają częściej po prostu ułatwione sprawy w sądzie. Mają mniejszy wyrok.
Kobiety zawsze były traktowane łagodniej. To jest przywilej kobiet. Nie, ja nie jestem za równymi prawami, tylko przeciwnie właśnie dla przywilejami kobiet. Kobiet się nie skazywało na karę śmierci na przykład, tradycyjnie w Europie i tak powinno być. Dla kobiety bardzo boleśnie odczuwają kary. Dla kobiety na przykład kara, która była karą tam wiklerza, prawda, że się kobiety wstawiało na 2 godziny na widok publiczny, że ona ukradła coś. To dla kobiety jest straszna kara. Facet to co tam, postoi sobie 2 godziny i tyle. Dla kobiety to jest straszna kara, że ją wystawią na widok publiczny. No, także powinny być inne kary dla mężczyzn i dla kobiet. I dla kobiet. Także zdecydowanie jestem za przywilejami dla kobiet. Precz z równymi prawami. Przywileje dla kobiet.
Chodzi mi o likwidację podatku dochodowego i ZUS-u. Jeżeli dojdziecie do władzy, będziecie chcieli to zlikwidować, to skąd potem będą pieniądze na te wszystkie plusy, które obiecał PiS?
To PiS obiecał, nie ja. Zwracam uwagę, że tutaj mamy, tu wszyscy mamy zgodę w tym, że podatki dochodowe musimy zlikwidować. Ten podatek dochodowy wbrew pozorom nie daje dużo do kasy. Nie daje dużo do kasy. Nawet nie chodzi o koszty jego ściągania, tylko chodzi o to, że on powoduje duże koszty ludzi. Wiesz, jak siedzi urzędnik, a przed nim siedzi kolega 10 interesantów, to w tym urzędzie pracuje 11 osób, prawda? To że 10 się zmienia co chwilę, ale stale 11 osób pracuje w tym urzędzie. Potworne koszty, koszty unikania tego podatku. I ja rozmawiałem zresztą z ministrem poprzedniego rządu pisowskiego, on twierdził, że oczywiście ten podatek jest rządowi niepotrzebny, on jest potrzebny tylko do jednej rzeczy. Wiecie do jakiej? To wam powiem. Dam wam przykład. Kiedyś w USA, za rząd tego komunisty Kennedy'ego, kongres to bez winy Kennedy'ego uchwalił idiotyczną ustawę o równości ras, która oznaczała, że w każdym przedsiębiorstwie w danej miejscowości musi być zatrudniona taka proporcja ras, jaka jest w danej miejscowości. Czyli jeżeli w danym mieście jest 11% murzynów, to w firmie musi zatrudnić 11% murzynów. I tak dalej. No więc bo to jest pełny idiotyzm. I oczywiście firmy państwowe musiały to zrobić, ale prywatne ruszyły ramionami. Na to się Kennedy pojawił w telewizji i powiedział tak: okej, ja was rozumiem, ale na każdą firmę, która się nie zastosuje, naślę specjalną kontrolę skarbową. I wszyscy się zastosowali. Po to jest to, żeby można było wykryć ten... Jeżeli na przykład ludzie nam mówią tak, my was bardzo lubimy, ale nie możemy wam dawać pieniądze, bo nas zresztą kontrolę skarbową. Takie były przypadki, że przedsiębiorca się, że tak powiem, zaafiszował z poparciem dla prawicy, no to od razu miał kontrolę skarbową. A wie pan, co to jest? W firmie kontrola skarbowa, jak tam jeszcze trwa parę miesięcy, nie daj Boże?
No wiem, na moim przykładzie to została złamana konstytucja, no została prawem wstecz nadane i
No tak. Konstytucja, pan się tam powołuje na konstytucję.
z urzędu została nałożona kara prawem wstecz i teraz sprawa jest w sądzie administracyjnym, zobaczyć.
Tak. No tak. No tak. No to były przypadki, gdzie się udawało odwojować, ale bardzo rzadkie przypadki. Gdzieś tu nawet w tej okolicy był jakiś przypadek, że ktoś się odwojował, że tam nałożyli mu karę, bo jeździł tam bez światła, coś takiego i baba, która mu rypała to światło, do niego doniosła. Coś takiego było. I on wygrał tę sprawę w końcu. Wygrał w końcu sprawę z administracją. A to była to raczej